A wieją w pół, która gruba jak wół, od boku gryta rąbanka. Teraz je wojna. Kto handluje, ten żyje. Sprzedaję kaszankę, słoninę rąbankę i bimbru się też napije. Oj, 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 oj. Życie to nie jest bajka. Do życia potrzeba kiełbasy i chleba, a ja mam tylko jajka. Oj, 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 oj. Życie to nie jest bajka. Do życia potrzeba kiełbasy i chleba, a ja mam tylko jajka. Spod serca kawka, wędlinka i schab, a pociągnie jak szalony. Gdy sprzedam kaszankę, słoninę rąbankę, to bimbru się też napije. Teraz je wojna. Kto handluje, ten żyje. Sprzedaję kaszankę, słoninę rąbankę. Oj, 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 oj. Życie to nie jest bajka. Do życia potrzeba kiełbasy i chleba, a ja mam tylko jajka. Oj, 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 oj. Życie to nie jest bajka. Do życia potrzeba kiełbasy i chleba, a ja spotkałem cię pierwszy raz, a olśnił mnie twych oczu blask. I wiedziałem, że to ty. I ciebie jedną kochać chcę, ciebie jedną kochać chcę. Więc dziękuję pięknie. Moja droga, ja cię kocham, jak słońce kocha cię. Moja droga, ja cię kocham i ciągle szukam cię. Kocham ciebie całym sercem, chcę tylko z tobą być. Lecz nie wiem sam, czy wolno mi o tobie chociaż śnić. Moja droga, ja cię kocham.
Ale już ani siwy, ani tego, już starszy. Już tak wesoło jak. Dziękuję.